Czemu los zowiesz złym? Czemu kryjesz się z tym, że mnie kochasz? Dlaczego nie rozumiem? Przecież wiem, że mnie chcesz. Jestem wolna, ty też. Jesteś sam. Czemu zdobyć mnie nie umiesz? O czym myślisz, gdy trzymasz mnie w ramionach swoich? Twoja miłość to nasza jest rzecz. Kogo nasza miłość obchodzi? Tylko dźwięk. Nasza miłość zaszkodzi, tylko to wi mnie, komu oczu zawiedzie, tylko to wi mnie, kogo nasza miłość zawiedzie.